I nie ustajemy i nie ustaniemy.
Tak, kontynuujemy wycieczkę do posłów. Jesteśmy pod biurem poselskim pani Ewy Malik.
E, Pani Ewa Malik jest posłem N tej kadencji e, i jest również szefem zarządu okręgowego PiS w Sosnowcu. Jesteśmy przy ulicy Kościelna i kierujemy się znowu na trzecie piętro.
Tak, żebyście e, polscy obywatele niepełnos- niepełnosprawni e, mogli sobie swobodnie wejść do pani poseł.
O, proszę, oto jest we własnej osobie.
To takie trzecie piętro dla osób starszych, dla osób na wózku, dla e, osób o kulach.
Bezpłatne porady prawne. Mm. No.
A tu taka gablota ładna, ale weź nakręć to zardzewiałe wszystko.
No to idę, to idziemy.
No to jest takie zardzewiałe wszystko. Cech rzemiosł różnych, podwórko i wchodzimy, nie wiemy gdzie wejść. No to wejdziemy, bo byliśmy już.
Tak.
Odwiedzamy panią poseł regularnie. Uwaga, schody. Kolejne schody dla staruszków. Proszę bardzo, pokój numer 208. Czyli pierwsze piętro.
Spacer.
Proszę, tysiąclecia państwa polskiego. Orzeł. Państwo polskie istniało wcześniej niż ten rok tu podany. Państwo polskie jest państwem jednym z najstarszych w Europie. Kultura nasza jest wiekowa. Doczytujmy, uczmy się prawdziwej historii Polski, a nie chrztu tego. Chrztu jest państwa. I teraz kolejne piętro. Znowu schody. Raz, dwa, trzy, pięć,
To tak dla obywateli e, z niepełnosprawnością, żeby im było łatwiej do pani poseł wchodzić, nie? To takie trzecie piętro i schody.
jedenaście schodów jednych. Raz.
Wow, no to widzicie. Widzicie, jak to pod górkę mamy. Cały czas pod górkę.
Całe życie pod górkę, drodzy Polacy.
Ale to się musi zmienić, słuchajcie, no.
Cały czas pod górkę. O tutaj już jest.
Gdzie jest dostęp niepełnosprawnym osobom do posła?
Świeci się.
Prawo jest łamane.
Mamy nadzieję, że
Za nasze pieniądze.
Pamiętajcie, to wszystko jest za nasze.
Zawsze pamiętajcie, że to jest za nasze pieniądze. A tutaj jest pokoik jeden. Uprzejmie prosimy wchodzić pojedynczo, bo to jest Okręgowe Biuro Zarządu Prawa i Sprawiedliwości. Godzina do 15, do 15, środa, nieczynne, wolne, proszę. Sobota wolna, niedziela wolna, ja pinko.
jest do 15.
Żyć nie uwierzyć.
Ale pani Malik ma na stronie otwarte do 16.
I gablota.
Tak. I biuro czynne. Proszę.
O, o, nie no, ten, tym razem się zaskoczyłam znowu.
O, cał... Całujemy? Znowu kontakt, dzwoń, nagrywamy.
Ale teraz to zadzwonię, bo są numery podane,
Dzwoń.
Czynne do 15.30, pozostałe dni.
to akurat nie nagrywam, to będę mogła zadzwonić. Dzwoń.
Proszę bardzo, biuro czynne.
Zobaczymy, jeszcze nie ma godziny.
Może ja przeczytam.
Ale czekaj, jest 18.
Biuro czynne, poseł Malik. Y, Jak ma na imię poseł Malik?
Ewa.
Pani Ewa poseł Malik y, ma biuro czynne w poniedziałki i w piątki. Zapamiętajcie sobie.
Pamiętajcie, że za te dwa dni w tygodniu ma kwotę wolną od podatków.
30 tysięcy złotych od godziny 8 do 15.30 to nawet nie 8 godzin pracujemy.
30 tysięcy.
W pozostałe dni praca zdalna wykonana. Jaka to praca? Chciałabym te raporty widzieć, bo ze zdalnej pracy to już musimy raportować. Kontakt pod numerami telefonu 500 028 155 lub biuro posiada dwa telefony 500 028 159 porady prawne w piątki w piątki zapisy telefoniczne pod
Ej, poczekaj. 500. Dzwonię.
Dzwoń.
powyższe prosimy do biura wchodzić pojedynczo w maskach zakrywających nos i usta oraz po dezynfekcji rąk, a nóg.
A nogi to co, nie myś... nóg się nie myje?
No, to nogi przede wszystkim powinno się myć.
Halo?
E, Dzień dobry. Jesteśmy Stowarzyszenie Sosnowiec To My.
Stowarzyszenie.
E, Jesteśmy pod biurem poselskim. E, Chcieliśmy złożyć dokumenty. Czy jest taka możliwość?
E, Proszę Pani, my pracujemy dzisiaj zdalnie. W poniedziałki, piątki jest biuro czynne. A tak pracujemy zdalnie ze względu na COVID.
No dobrze, ale jeśli jest bardzo ważny dokument do przekazania, e, wysłane były oczywiście do.
Proszę Pani, no ale o tym, że to jest jakiś bardzo ważny dokument, to Pani mi powiedziała dzisiaj. A ja jestem chorobą z cukrzycą i z silną astmą i ze względu na stan zdrowia pracuję zdalnie.
Wie pani co? Y, Choroby z cukrzycą i silną astmą y, nie otrzymują
A my?
No ale proszę Pani, no pracujemy zdalnie, bo taką mamy odgórne zarządzenie.
pomocy medycznej, proszę panią.
To nie jest mój wymysł. To nie podlega.
Czyli y, w poniedziałki i piątki y, COVID u pani w biurze nie obowiązuje, rozumiem.
Tak jak jest napisane na drzwiach. Tak jak jest napisane na drzwiach.
Ja ja panią pytam, czy w poniedziałki i piątki pani k- COVID w biurze nie obowiązuje?
Poniedziałki, w piątki jest mój kolega w biurze.
A pani to, a to pani osobiście kiedy jest w biurze?
A ja jestem wtedy w innym pokoju i bezpośrednio nie pracuję. No ale proszę pani, no pracujemy zdalnie, bo taką mamy odgórne zarządzenie. Mamy pracę hybrydową, czyli dwa dni w tygodniu jest biuro czynne, pozostałe dni pracujemy zdalnie. To jest odgórne zarządzenie. No, dyskusja na ten temat jest bezcelowa.
Czy pani się słyszy? Co pani mówi do obywatela?
No proszę pani, no taką mamy pracę.
A proszę pani, bo my jesteśmy w sprawie projektu, rządowego projektu ustawy w związku z ratyfikacją e, umowy z Unią Europejską o. Y,
Rozumiem, a możecie państwo taki dokument złożyć mailowo?
tak, y, pani poseł Malik chciałabym y, przekazać. E, Proszę sprawdzić w skrzynkach y, mailowych pani poseł Malik. Przekazaliśmy e, dokument nasz w liczbie stron 11, opracowany przez prawnika panią Ewę Rzeuską.
Ale czy to, to, że on jest opracowany, ja nie wątpię w to, tylko czy państwo złożyliście mailowo? Ja w tej chwili się właśnie przechodzę na tą stronę, bo jestem jeszcze na innych przy okazji księgowych stronach i, i szukam.
Tak.
I proszę mi powiedzieć, czy państwo wysłaliście na maila, o której godzinie ja sobie to odnajdę?
E, W nocnych godzinach, ponieważ pracował nasz y, członek naszego.
Dobrze, w nocnych godzinach, to teraz mi proszę powiedzieć, yy,
Tak. Z adresu strony okopzn.tv małpa gmail.com
czyli to będą godziny nocne yy, i szukam właśnie tego adresu.
Tak.
Chyba to nie też nie.
Tak.
Momencik, momencik, bo tego my mamy, dostajemy setki maili, setki maili, więc to nie jest łatwe.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Może mi pani powie, i to jest jeszcze raz, niech mi ja sobie na wyszukiwarce. To będzie jeszcze raz. Niech mi pani zacznie początek yy, maila. Początek proszę.
OKO PZN, Obywatelski Komitet
Oko, już, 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 już. P, N i szukam. Tak.
jest. Proszę otworzyć tą pocztę.
Moment, otwieram, otwieram sobie, tak. I przyszedł na, nasz, na naszego maila, przyszedł taki dokument.
Bardzo się cieszę. E, Mam nadzieję, że pani również, e, nie wiem, prześle czy wydrukuje.
I my takie dokumenty o, y, od razu przesyłamy, y, prawda, jeżeli pani poseł jest w Warszawie, to wysyłamy je od razu do niej. Tak. I taki dokument, o ile się nie mylę, zaraz spojrzę, bo tu kolega, bo ja się zajmuję księgowością, proszę poczekać.
I wykona pani telefon. Tak, bardzo proszę.
Y, I on taki, o ile się nie mylę, to on taki dokument powinien, a jeśli go nie, nie odnajdę, bo też jest dużo tych dokumentów, to ja mam, no to zostanie przesłany, jeżeli jeszcze do tej pory nie został.
A.
Nie, tu widzę, że chyba go wysłał pan.
Ale czy będzie pani uprzejma otwierać załącznik?
Także no ten dokument dotrze do pani poseł, także nie ma problemu.
Czy pani i- będzie uprzejma otworzyć załącznik, żebyśmy byli przekonani, że e, załącznik się otwiera i że y, rzeczywiście może pani odczytać, pani poseł e, Ewa Malik, że może.
Obywatelski jest, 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 oczywiście. O, tylko nie ma tutaj, wie pani co, otwiera się załącznik, tylko muszę państwu powiedzieć, że y, ten załącznik wygląda w taki sposób.
Z... Tak.
Szanowna pani, panie pośle, bez względu na to, jakie barwy partyjne państwo reprezentujecie i tak dalej, tylko państwo nie ma tutaj W tym załączniku na przykład on, obywatelski nakaz sprzeciwić się ratyfikacji umowy o zwiększeniu zasobów własnych Unii Europejskiej. I sygnatury nie ma, ani numeru nie ma, jest tylko rok 2021.
To proszę dopisać sygnaturę.
Proszę poczekać, ja sobie zjadę niżej.
Bardzo proszę dopisać sygnaturę, bo z sygnaturą w oryginale chcieliśmy dzisiaj właśnie złożyć y, pani poseł e, dokument.
Ale to Państwo możecie te oryginały, które macie, możecie Państwo też mm, zeskanować i wysłać również nam na ten.
Ale my w nocy nie mamy skanera.
Proszę poczekać, co ja sobie to odnotuję. Proszę poczekać chwilę.
Musimy mieć skaner, komputer, internet, prąd.
Proszę sobie, ja sobie to odnotuję.
Bardzo proszę. Ja już pani sygnaturę mówię.
I tak mamy sygnaturę akt i potem numer.
Tak, 125
Proszę. Tak.
łamane przez y, E, M, E jak Ewa, M jak Maria, R jak Roxana. E, M, R, tak, 2021.
EMR. Tak, odnotowane.
Sygnatura naszych akt. Tak.
Dobrze, dobrze. Bo to jest edytowane. Dobrze.
Tak? Dobrze. Wie pani, y, proszę mi powiedzieć, bo jeżeli pani nie jest w dziedzinie, że tak powiem, bo z tego rozumiem, że pani jest, y, zajmuje się e, sprawami księgowymi, pani poseł. E,
Nie pani poseł. Nie pani poseł.
A, nie pani poseł. Dobrze, to czy w takim...
Nie, nie pani poseł. Nie, nie, nie. To jest sprawa, tak, ja robię tutaj też inne rzeczy, także to już jest moja prywatna rzecz.
Bo wie pani,
Tylko ja po prostu chciałam przejść z jednego, z jednego strony yy, w komputerze na drugą i dlatego to minutkę musiało potrwać.
rozumiem. Wie pani o co, y, o co, jaką mamy prośbę i dlaczego e, osobiście też y, udaliśmy się do pani poseł? Ponieważ jest y, to projekt rządowy ustawy i uchwały. E, Sprawozdawcą ma być ponoć minister spraw zagranicznych, czyli projekt, rozumiemy, ustawy, tej ustawy, projekt rządowy jest już opracowany. On jest ponoć zaplanowany do procedowania i przedstawienia go w Sejmie w dniu 30 y, marca teraz. I my tego dokumentu, tego projektu ustawy poszukujemy na stronach sejmowych, na stronach y, internetowych pana premiera, na stronach poselskich i nie znajdujemy tego dokumentu. Czy pani byłaby uprzejma nam pomóc i powiedzieć, proszę tutaj na tej stronie internetowej możecie państwo znaleźć ten dokument. My chcemy go przeczytać.
Wie Pani co? Nie, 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 nie jestem, nie będę taka uprzejma, ponieważ w tej chwili nie mam takiej możliwości, żeby to Państwu sprawdzić, bo też mam pewne ograniczenia.
A kolega, który. A pan kolega?
Także no, yy, nie wiem, no, ale przecież takie rzeczy jak są procedowane, a Państwo macie, to one muszą być gdzieś, jeżeli ma być y, ten, no to powinno być na stronie że tak powiem, wszystkich dokumentów, które można.
A pod który numer drugi możemy. A
No ja nie mogę nawet, właściwie prawdę mówiąc, ja nawet nie, nie powinnam takich rzeczy, bo mój zakres moich obowiązków, nie, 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 no jako pracownika biura to bardziej innymi rzeczami, no bardzo mi przykro.
Ale jest pani też obywatelem, przecież pani też jest Polakiem.
Ale jeżeli Państwo składacie e, tutaj, no to ja to przekażę po prostu pani poseł, no i na pewno będzie się do tego, e, na pewno pani poseł
To y, chwileczkę, jeszcze mam takie pytanie, y, bo pani powiedziała.
To znaczy my prosimy, my się zwracamy e, z nakazem właściwie już, aby posłowie i senatorowie eurodeputowani byli przeciwni temu projektowi e, ustawy.
się z tym zapozna. Proszę pani, ja przekażę oczywiście Państwa dokument i to jest moja rola pracownika biura.
Jeszcze mam pytanie.
Natomiast wypowiadać się pani, y, tak jakby ze strony parlamentarzystów, to ja nie mam prawa nawet, że tak powiem, y, zaprzeczyć, potwierdzić, no powiedzieć czegokolwiek. Więc ja bardzo Państwu dziękuję za
Nie, chwileczkę, nie, chwileczkę,
Ale ja...
na to przesłanie, ja to przekażę.
jeszcze mam do pani pytanie.
No i z mojej strony to jest tyle, no.
Mam do pani pytanie. Mam do pani pytanie.
Dziękuję bardzo.
Pani tutaj, ale co dziękuję? Chwileczkę. Ja jestem obywatelem. Y, Pani zaprzeczyła, y, że pełni pani funkcję posła, więc pytam się, jaką pani pełni funkcję w takim razie w Prawie i Sprawiedliwości.
Rozłączyła się.
No nie.
Nie.
Nie jest pani, halo.
No pytam panią, pani Ewo Malik.
Ale tam nie ma kogo.
Zaprzeczyła pani, że jest pani posłem, więc pytam, jaką pani pełni funkcję.
Słychać głosu.
Danuta Przeor, jestem pracownikiem biura i zajmuję się najczęściej dokumentacją, wysyłaniem poczty i tak dalej. Państwu serdecznie dziękuję za to, że Państwo dostarczyliście do biura na adres naszego biura pismo, które chcecie, żeby było przekazane do pani poseł i ono zostanie przez nas pracowników dostarczone i
Umów się na kiedyś Tutaj, w poniedziałek, piątek chcemy się spotkać.
Dobrze, w takim razie chcemy się z panią spotkać w
Państwo zapozna.
Poseł,
piątek.
Ja tylko tyle
Z
poseł.
mogę pani powiedzieć, ja nie jestem posłem.
poseł.
Powiedz ładnie. E, Proszę Pani, mamy prośbę. Proszę nas wpisać w kalendarz Pani poseł Malik. E, Czy teraz w najbliższy piątek możemy e, spotkać się?
Proszę Państwa, w najbliższy piątek pani poseł jest w Warszawie. I nie będzie w najbliższych tygodniach na terenie Sosnowca.
Ale, ale, ale te informacje, te informacje, które my mamy do przekazania, to są wagi państwowej.
Ja tylko tyle mogę Państwu powiedzieć.
Być albo nie być Polakiem.
Ale proszę Pani, Państwo przekazaliście tą
A na
Ale
informację,
telefon, na
y,
więc z nią pani
telefon się chcemy umówić.
to ewentualnie telefon, pod którym moglibyśmy.
poseł się zapozna. Ja tyle mogę powiedzieć Państwu z mojej strony i dziękuję bardzo.
Ale To proszę podać telefon do pani poseł w takim razie.
Proszę mnie
Telefon do pani poseł.
zmuszać do jakichś wypowiedzi, deklaracji bez pokrycia, ponieważ ja jestem pracownikiem i mam określone bardzo kompetencje, których przekraczać nie mogę.
To proszę telefon do pani poseł.
Ja Państwu mówię.
A Przecież to są podstawowe informacje w tym momencie.
Państwa pismo do nas dotarło i zostanie To żaden kusur.
Ale my mamy prawo spotkać się z posłem w czasie pracy
Podstawowe.
Proszę Państwa, jeżeli będą przyjęcia, to ja Panią oczywiście mogę wpisać na listę oczekujących, którzy też są chętni do spotkania.
posła. Proszę nam y, przekazać kontakt do osoby kompetentnej, do osoby kompetentnej zastępującej posła.
Nie ma sprawy, to nie jest żaden problem. Tylko tak jak mówię, w najbliższych dniach pani poseł nie będzie na
Dobrze, to kto zastępuje panią poseł?
A kto zastępuje?
Proszę nas umówić z zastępcą pani poseł, zastępcą szefa okręgu Prawa i Sprawiedliwości.
Czy...
Chcemy się spotkać w tych dniach najbliższych.
Proszę Państwa, zastępcą okręgu jest pan, e, pan poseł Andzel. Proszę dzwonić do Będzina i proszę się z nim umawiać.
Dobrze.
No,
A,
To
proszę Państwa,
A
chwila.
no ja jestem
ale,
przepraszam, do której godziny?
biura, ja nie mogę e, ze swej strony deklaracji strony, że w tym albo w tym dniu pani poseł możecie spotkać.
ale z poseł y, Malik, proszę nam powiedzieć, czy istnieje kontakt telefoniczny z panią poseł Malik w tych dniach? Jest to wagi państwowej.
Proszę Państwa, proszę Państwa, dziękuję Państwu, ta rozmowa do niczego nie zmierza.
Potrzebujemy rozmowy z panią poseł Malik.
Tak jak mówię, ja Państwu mogę teraz zapisać i potem wnieść na listę oczekujących.
Ją wybraliśmy, czy cię, i po prostu chcemy rozmawiać.
To jest jedyne, co mogę zrobić.
Czy pani jest zaprogramowana, czy pani słucha, co do pani, o co panią prosi obywatel?
Ale nie, proszę Pani, Pani też jest zaprogramowana, bo Pani mówi tak, tak, no świetnie, ja nie jestem aż tak elokwentna jak Pani.
Nie, ja żądam tego, co mi się należy. Wybraliście sobie panią poseł, bo my, nie, my jej nie wybraliśmy i chcemy rozmawiać z osobą kompetentną, kiedy, o której godzinie.
Proszę Pani, proszę mi dać spokój, bo Państwo będziecie awanturować.
To jest moje
Jutro.
Naprawdę, bardzo Państwu
prawo, a wasz obowiązek.
Jutro.
dziękuję. Proszę spojrzeć na godziny, w których, pań- w których biuro pracuje.
Proszę powiedzieć.
My w domu też pracujemy.
A jeszcze, jeśli chodzi o naszą interwencję, y, o naszą interwencję nie ma odpowiedzi.
Mamy godzinę 16.03. I naprawdę dziękuję Państwu.
Kiedy byliśmy?
Wysłaliście pismo, ona do nas dotarło, Pani poseł
Ewa?
O nie ma nie mandatów.
się z nim zapozna i tyle z mojej strony.
Ale w co tu byliśmy?
No z tobą składaliśmy.
Dziękuję Państwu, życzę miłego dnia.
Do... Dobra. Dziękujemy wzajemnie pani też. Życzymy dobrego dnia.
Dziękujemy. Y, Wykonaj drugi telefon, który jest. Y, y, Zobaczymy może, czy to będzie, kto to będzie, bo skoro jest zastępca, no to wychodzi
Zobaczymy, kto odbierze. Może bardziej kompetentny. Tak.
Pod które dzwoniłaś?
na to, że potem chyba pierwszy.
Pod ten czy pod...
No przecież, przecież zastępca biuro ma być otwarte, bo obywatel może mieć problem w każdym dniu, w każdej godzinie.
Sprawdź połączenie, bo ja już po prostu 159 było, czyli y, zrób 155.
Obywatel. No, zuchwałość nie zna granic.
Tak to wygląda właśnie w praktyce. Mm.
Biuro bez biura.
Biuro bez posła i biuro bez zastępcy posła.
Ale biuro z kosztem.
Ale biuro z kosztami, właśnie.
Ile kosztuje utrzymanie biura? Trzech pokoi.
A może zatrudnionych jest jeszcze więcej osób? No nie wiadomo.
No są na stronie, przeczytamy.
Formalnie nie. Zobaczymy.
Andrzej y, tutaj się pyta po co?
Dowiemy się.
W sprawie ratyfikacji.
Co po co?
Jak nie znasz tematu, to się z nim zapoznaj y, i polecam również uderzyć na biura poselskie.
Możliwe, że to jest ten sam.
No przeczytamy w sprawie czego jesteśmy. Boże, nie wszyscy teraz się łączyli, czy co?
Przeczytaj, bo tak w sumie nie mamy teraz, nie wzięliśmy plakatu. Aha.
O.
Dziękujemy bardzo.
Dobra, jeszcze raz, no.
Tak.
Przekazuj wiadomość.
A może ktoś jeszcze?
Ewa, przeczytaj, żeby cokolwiek było.
Jesteśmy w sprawie rządowego projektu ustawy, wobec którego jest obywatelski sprzeciw. To jest projekt ustawy o ratyfikacji decyzji Rady 220 przez 253 z dnia 14 grudnia 2020. Także proszę sobie zdawać sprawę, że pracujemy nad tym już czwarty miesiąc.
Od 14, tak, od 14 grudnia.
Ktoś pracuje, czyli my to już tą te, ten tekst dopracowany powinniśmy czytać. W sprawie systemu zasobów własnych Unii Europejskiej. Ten system zasobów własnych Unii Europejskiej to są środki finansowe. Unia Europejska uzgodniła, że kraje członkowskie mają podpisać zgodę na dla Unii Europejskiej na zaciąganie pożyczek dla krajów członkowskich, aby one z kolei wdrożyły te środki w krajowe plany odbudowy. Wszystkie pieniądze, które teraz będziemy otrzymywać z Unii Europejskiej, będą pochodzić z pożyczek, które dla nas, Polski też, zaciągnie Unia Europejska. Wiecie Państwo na jakich warunkach? Jakie będą odsetki? Jaki jest czas spłaty? Jakie to będą pożyczki? Nie mamy tych informacji. Jedynie możemy szukać tego wszystkiego w y, Brukseli. I moi drodzy, projekt i oraz, to jest projekt ustawy rządowy i projekt uchwały Rady Ministrów w sprawie przedłożenia decyzji Rady UE Euratom, nie wiem, jeszcze sobie nie odczytałam, co to znaczy Euratom, taki symbol, 2,20 przez 2,53 z dnia znowu 14 grudnia 2020 w sprawie systemu zasobów własnych. To są pieniądze własne, budżet Unii Europejskiej, nie wzrostu zasobów własnych Polski, tylko wzrostu zasobów własnych Unii Europejskiej oraz uchylającej decyzję z 2014 roku Unia Europejska do ratyfikacji. Wnioskodawcą, czyli projekt jest opracowany, skoro rząd na swojej stronie wskazał wnioskodawcę. I wnioskodawcą w imieniu rządu i Rady Ministrów jest minister spraw zagranicznych. Procedowanie jest zaplanowane na 30 marca, czyli za kilka dni. I żaden w Sejmie i za chwilę pobiegną wszyscy do Senatu, aby to przegłosowywać. Poczy- Poczytajcie sobie Państwo, y, kto jest za, bo w większości parlament, czyli Sejm i Senat, są za cedowaniem na Unię Europejską prawa do zadłużania Polski.
Unia Europejska postanowiła y, w ramach swojego parlamentu, że będzie pracować nad nowymi opłatami, nad nowymi rodzajami podatków, które to podatki również w tym dokumencie ratyfikacyjnym mamy z Polski scedować na Unię Europejską. Czyli będziemy mieć skarbowy urząd również w Brukseli oraz w Polsce. Już będziemy podlegać pod dwa urzędy skarbowe. Bardzo ładnie nam tu opracowała pani mecenas Ewa Rzeuska, Głos Obywatelski, to pismo, które zawiera 11 stron i na podstawie Konstytucji i prawa obowiązującego w Polsce wystosowaliśmy obywatelski nakaz sprzeciwić się ratyfikacji umowy o zwiększenie zasobów własnych Unii Europejskiej. Dowiedzcie się, jak, jak, ile wynosi zadłużenia budżet Polski i ile wynosi na dzisiaj zadłużenie Unii Europejskiej.
Tutaj jeszcze dowiedzieliśmy się, że zastępcą pani Malik jest y, poseł Andzel w Będzinie.
Dziękuję. W Będzinie.
I teraz kończymy tą transmisję i, y, i udajemy się, bo biuro jest y, pana Andzela czynne dzisiaj podobno do 17, więc zobaczymy, czy taka jest prawda, czy pan poseł y, pracuje ciężko, tak jak inni Polacy, jak wszyscy Polacy ciężko pracujący.
I powoli idziemy na kawę. Jak wszyscy.
Y, I po prostu wznowimy tą transmisję już pod biurem poselskim pana Andzela.